Witam. Jest z nami Alberto Martin, który tutaj już jest jedenasty raz w Szczecinie.
Hola.
Dzień dobry. E, I mamy do niego kilka pytań. Z uwagi na to, że już jest jedenasty raz, na pewno ma ciekawe rzeczy nam do powiedzenia. Alberto, dime por favor, eh, ¿qué momentos recuerdas mejor de estas veces?
Eh, bueno, recuerdo, ha sido muchas veces y tengo varios recuerdos de, de distintos años, pero
Wiele razy tu byłem i, mówi, i wiele razy tu byłem i za każdym razem mam inne wspomnienia.
me, me acuerdo de la primera vez que vine, que, que creo que fue en el noventa y seis, y después pues las veces que he jugado mejor sobre todo y, y buenos partidos que he hecho aquí, ¿no?
Szczególnie pierwszy raz to było w dziewięćdziesiątym szóstym roku i oczywiście te momenty, w których najlepiej mi szło granie. ¿Y tienes alguien, una amiga, un amigo de aquí que, que siempre tiene, estás en contacto con él, con ella?
Bueno, sí, tengo amigos y, y a veces estoy en contacto, pero bueno, es difícil también porque vengo, vengo por corto tiempo, entonces para el torneo solo.
Mówi, że pytałam się, czy również ma znajomych tutaj, czy utrzymuje kontakty. Yy, odpowiedział, że tak, że mam tutaj paru znajomych. No niestety, z uwagi na to, że jestem e, krótko, to rzadko się z nimi widuję, ale cały czas jesteśmy, ale cały czas jesteśmy razem w kontakcie. E, spytam się go teraz o Szczecin. Jak widzi na Szczecin, czy mu się podoba? ¿Te gusta Szczecin? Porque siempre...
Sí, sí, me gusta. Siempre me han tratado bien aquí, los directores, la gente de aquí, y por eso vuelvo, ¿no? Cuando uno le gustan torneos suele repetir.
Mówi, że podoba mu się Szczecin. E, właśnie dlatego, właśnie dlatego tu przyjeżdża. Wszyscy są dla niego bardzo mili i wszystkim bardzo dziękuję, że może tu być. To jest jeden z lepszych dla niego turniejów.
¿Sí?
Dziękuję bardzo.
Gracias.